Oglądaj serial Myszka Miki Frajdomek w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę. Dziś Miki bawi się z przyjaciółmi w chowanego i nikt nie potrafi znaleźć Goofiego.
Goofy!
A tutaj jest! Okazało się, że szuka zaginionej skarpetki. Widocznie jest dla niego bardzo cenna. Pomóżmy mu ją odzyskać. Ciekawe, gdzie się podziewa.
O, rety, ale tu tropikalnie.
Żebyś wiedziała, Minnie.
Ja tam nic nie widziałem.
To trochę wyglądało jak skarpetka. To miejsce jest z każdą chwilą dziwniejsze.
Fiolet? To Lewcia!
Szybko, tędy! Rajuśku, gdzie ona jest?
Taki żywy kolor powinno być łatwo wypatrzyć.
Może skoczę na palmowe gniazdo.
Palmowe co?
No i dotarłem! <laughs> O, spójrzcie tam! Chowa się wśród flamingów!
Gdzie? Nie widzę jej.
Ucieka tam!
Niech ktoś ją złapie!
Kokoso desant! I mam cię!
Rajuśku, Lewcia, ciągle chowasz się i uciekasz. Jesteś połową mojej ulubionej pary. Prawcia za tobą tęskni. O. Chcę, żeby za nią pójść.
Pójść za nią? A, ale dokąd?
Jesteśmy tuż za tobą!
O!
Ojej!
O, patrzcie na to! To skarpeto imprezka na plaży.
Znaleźliśmy wąwóz zagubionych skarpet. <laughs>
Lewci nie chodziło tylko o zabawę w chowanego. Myślę, że chciała nam również pokazać to super magiczne miejsce.
To totalny odjazd!
To miejsce jest takie fajowe. Może twoja skarpetka lubi spędzać czas z przyjaciółmi?
Rety, Lewcia jest tu bardzo szczęśliwa.
Czuję się tutaj bardzo przyjemnie i milusio. Tyle czasu sprawiała, że to ja czułem się przyjemnie i milusio. Wreszcie ma szansę poczuć się tak samo.
Czy ty mówisz to, co myślę, że mówisz?
Tak, jak Lewcia chce tu zostać, to muszę jej na to pozwolić.
Ojej, Goofey, wiem, że to trudne pozwolić jej robić, co chce, zamiast tego, co ty chcesz.
Jesteś naprawdę wyrozumiałym i fantastycznym przyjacielem Lewci.
Co za przygoda i co za cenna lekcja! Czasami musimy pożegnać się z czymś, co wiele dla nas znaczy. Ale na naszej drodze napotkamy nowe wspaniałe rzeczy.
Nic tam nie jest.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.